Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dziś zapraszam Was na odcinek typowo o diecie i ćwiczeniach w sporcie. Zapraszam wszystkie mamuśki, przyszłe mamuśki i osoby śledzące mnie na Instagramie i moje takie, nazwijmy to, sportowe poczynania, które gdzieś tam, nie wiem, może się tym interesują i inspirują właśnie na taki pogadankowy filmik. Opowiem Wam, jak teraz właśnie z perspektywy no już sześciu, siedmiu miesięcy wygląda właśnie moja aktywność fizyczna w ciąży i jak zmieniła się moja dieta, ile przytyłam, opowiem Wam i porównam też troszeczkę tą obecną ciążę z pierwszą, czy widzę jakieś bardzo duże różnice, jeśli chodzi właśnie o to, jak się czuję, jak wyglądam, ile przytyłam. I zacznijmy od tego, co się u mnie najbardziej zmieniło, to ćwiczenia. Pamiętacie, jeżeli oglądacie mnie od dłuższego czasu, że ja zaczęłam swoją w ogóle aktywność fizyczną od ćwiczeń z Ewą Chodakowską. Ja po prostu po pierwszym porodzie, gdzieś mniej więcej po czterech, pięciu miesiącach zrobiłam sobie zdjęcie i to, jak na tym zdjęciu wyglądałam, tak utkwiło mi w głowie, że z dnia na dzień później, co prawda do tego musiałam dojrzeć, ale w kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego roku z dnia na dzień po prostu podjęłam decyzję, że biorę się za siebie, a przede wszystkim za moją kondycję, której praktycznie nie miałam w ogóle. I tak właśnie wstałam rano i zaczęłam po prostu ćwiczyć. Zaczynałam właśnie od treningów z Ewą Chodakowską, a tak naprawdę od kilku minut, bo nie byłam w stanie zrobić więcej. Natomiast tak się bardzo polubiłam z jej ćwiczeniami, że po prostu zaczęłam ćwiczyć regularnie. Z dnia na dzień te treningi były tam o te kilka minut dłuższe, aż w końcu się wkręciłam totalnie, zaczęłam robić wyzwania właśnie Ewy, które są na Instagramie i na Facebooku i bardzo się właśnie z aktywnością fizyczną polubiłam. Natomiast teraz, kiedy przyszła druga ciąża, zdecydowanie na początku bardziej postawiłam na jogę, bo po prostu potrzebowałam takiego wyciszenia, rozciągnięcia się, relaksu i rzeczywiście praktykowałam mniej więcej sześć razy w tygodniu jogę. Była to raczej bardziej intensywna joga, czyli vinyasa, ale też czasami stawiałam na yin jogę, czyli właśnie na taką jogę rozciągającą. Dodatkowo e, praktykowałam e, medytację i techniki oddechowe, które miały mi pomóc, e, wiecie, przed zbliżającym się porodem. Natomiast później mi się totalnie odwidziało po pierwszych chyba dwóch, może trzech miesiącach. Ja też jogę praktykowałam przed ciążą, natomiast właśnie na początku ciąży byłam tak bardzo w to wkręcona, natomiast później totalnie mi się wszystko w głowie odwróciło i zaczęłam sobie układać treningi sama. Były to raczej takie ćwiczenia na pośladki, na nogi, na ręce i tutaj bardzo pomocne były mi takie bardzo lekkie ciężarki, to jest po pół kilograma na sztukę.
Zauważyłam, że bardzo ładnie zaczęły mi się właśnie podkreślać moje ramiona, ogólnie w ogóle moje ręce i plecy. Natomiast nie jest to bardzo duże obciążenie, więc w ciąży było to dla mnie wystarczające. Nie porywałabym się na większe ciężary, bo po prostu nie miałabym siły, żeby je udźwignąć, bo nie oszukujmy się, ciąża daje mi popalić. Nie to, że słyszycie ciągle właśnie zadyszkę i mam problemy z oddechem, to jeszcze bardzo szybko przy moich ćwiczeniach właśnie się męczę, więc wszystko robię z głową, pod oczywiście okiem lekarza, ale też słucham przede wszystkim tego, co właśnie podpowiada mi organizm, więc nie robię już tak jak kiedyś, nie wiadomo ile serii, nie, do nie wiadomo jak dużego zmęczenia, tylko właśnie wręcz przeciwnie, ruszam się, żeby właśnie dbać o moją kondycję fizyczną, o moje, wiecie, takie dobre samopoczucie, bo ja się po ćwiczeniach bardzo dobrze czuję, natomiast nie robię nic ponad siłę, nie męczę się też, tylko robię właśnie wszystko w swoim rytmie, bardzo spokojnie. I właśnie na początku było tak, że jak skończyłam <laughs> właśnie praktykować jogę, to zaczęłam sobie sama właśnie tworzyć takie programy treningowe, które trwały może gdzieś około piętnastu minut. I później do tych programów treningowych zaczęłam sobie dorzucać marsze. Też jak śledzicie mnie od dłuższego czasu na Instagramie, to wiecie, że ja przed ciążą biegałam. Natomiast w trakcie ciąży z, właśnie z biegania zrezygnowałam i zamieniłam bieganie na marsze. I powiem Wam, że bardzo się to u mnie fajnie sprawdza, bo przede wszystkim organizm się fajnie, wiecie, dotlenia na zewnątrz, serce szybciej pracuje, jakoś mam więcej właśnie energii po takim marszu, a nie czuję się wypompowana właśnie z sił. Więc teraz na co dzień wybieram najczęściej właśnie marsze. Już nawet nie robię tych swoich właśnie ćwiczeń, które sobie tam, wiecie, sama układałam, z ćwiczeń, które pokazywała właśnie Ewa w swoich programach. Tylko właśnie raczej stawiam na cardio, marsze, ale też, że mam w domu rower stacjonarny, to też właśnie bardzo często na niego wsiadam. I tak obecnie wygląda moja właśnie aktywność fizyczna, że ogólnie staram się ruszać. Ja w pierwszej ciąży mogę śmiało o tym powiedzieć, że całą swoją pierwszą ciążę przesiedziałam, nie uprawiałam kompletnie żadnego sportu. Odbiło się to na tym przede wszystkim, że bardzo dużo przytyłam, bo to było, no dla mnie to jest bardzo dużo, bo ja nigdy tyle nie ważyłam jak po pierwszej ciąży. Miałam na plusie osiemnaście kilogramów, z czego chyba trzynaście mi zostało do zrzucenia, czy tam ponad trzynaście, już nie pamiętam dokładnie, ale o tym też mówiłam na moim kanale. Zostało mi po prostu do zrzucenia po ciąży, czyli to był po prostu nadmiar tkanki tłuszczowej, bo po prostu też nie odżywiałam się w stu procentach tak, jakbym chciała i tak jak powinnam. Natomiast w tej ciąży po prostu kontynuuję aktywność fizyczną, którą miałam przed ciążą. Oczywiście jest to właśnie bardziej delikatne. Bardziej mi chodzi o to, żeby nie utrzymać jakąś super formę czy też kondycję, tylko po prostu, żeby aktywność fizyczna przygotowała mnie właśnie do porodu, żeby mój organizm był w stanie Lepiej sobie z tym porodem po, po prostu poradzić. Więc dla mnie aktywność fizyczna już prawie te dwa lata temu stała się taką totalną normalnością, czymś, co mnie wprawia w bardzo dobry humor, po czym się bardzo dobrze czuję, więc sobie nie wyobrażałam, żebym teraz miała nagle właśnie zasiąść w drugiej ciąży na kanapie. Jestem też bardzo ogromnie wdzięczna swojemu ciału za to, że jestem w stanie w ogóle się ruszać, bo są dziewczyny, które po prostu są bardzo zmęczone, którym organizm czy zdrowie nie pozwalają na to, żeby w ogóle jakiekolwiek ćwiczenia wykonywać, więc ja jestem wdzięczna za to właśnie, że mogę się ruszać i że mogę się ruszać no tak naprawdę o wiele, wiele więcej niż w pierwszej ciąży, bo w pierwszej ciąży na początku Wam powiedziałam, że ją przesiedziałam, ale to też nie jest do końca prawda, bo ja starałam się spacerować, natomiast to też nie były jakieś, wiecie, bardzo długie dystanse, no i też wpłynęło to na to, ile przytyłam, jak się potem czułam. No, czułam się, nie ukrywam, dosyć tak kiepsko w swoim ciele właśnie ze względu na tą ilość kilogramów, które miałam, jaka byłam ociężała, no i na to też, że miałam kiepską kondycję, no i ogólnie czułam się właśnie dosyć tak kiepsko, na ciągle zmęczoną, więc się cieszę, że właśnie mój organizm daje mi teraz tą możliwość, że mogę się ruszać. Jeśli chodzi o to, jak wygląda obecnie moja waga, ja zaczynałam mniej więcej swoją ciążę z wagą pięćdziesięciu sześciu kilogramów. Ona mi się tam, wiecie, wahała, bo to wszystko zależy, o której godzinie się ważycie, czy coś zjedliście, czy się napiliście, czy jesteście ubrani, czy też nie. Jest bardzo dużo czynników, które wpływają na wagę, więc powiedzmy, przyjmijmy, że było to mniej więcej pięćdziesiąt sześć kilogramów. Natomiast ja się ogólnie nie ważyłam przed ciążą. Robiłam to raczej bardzo rzadko, natomiast częściej stawiałam na to, żeby wziąć po prostu przymiar krawiecki i się zmierzyć właśnie w obwodach. Wtedy wiedziałam po prostu, czy też moje ćwiczenia mają sens, czy gdzieś tam właśnie redukuje się ta tkanka tłuszczowa, a pojawiają się mięśnie, ale ja wtedy byłam właśnie na etapie tego, żeby pozbyć się tych kilogramów po ciąży i wyrobić sobie mięśnie. Natomiast przed ciążą drugą byłam ciekawa, ile ważę i właśnie sprawdziłam i mniej więcej było to pięćdziesiąt sześć kilogramów, natomiast na ostatniej wizycie u lekarza okazało się, że ważę sześćdziesiąt trzy kilogramy, też tak mniej więcej, więc przytyłam na chwilę obecną siedem kilogramów, jestem już w siódmym miesiącu, więc myślę, że jest to taka dla mnie chyba optymalna waga. W poprzedniej ciąży ważyłam e, chyba półtora kilograma więcej, natomiast e, końcówka ciąży to też był ten okres, kiedy ja bardzo szybko właśnie tyłam. Było to spowodowane oczywiście wzrostem Niko, ale też tym właśnie, że jadłam więcej niż powinnam i dlatego też właśnie przy, przytyłam w tej ciąży dosyć sporo. Natomiast teraz jest to siedem kilogramów i nie spodziewam się tego, żeby dobić właśnie do tych osiemnastu sprzed pierwszej ciąży. Raczej myślę, że może na dwunastu trzynastu kilogramach się skończę, ale zobaczymy, to się wszystko okaże. Najważniejsze, żeby maluch był zdrowy i żeby się zdrowo rozwijał, a jeżeli przytyję za dużo, to potem będę po prostu ćwiczyć, żeby się tych kilogramów pozbyć, więc wszystko z głową pod okiem mojego lekarza. Ogólnie zależy mi na tym, żeby się po prostu ruszać, żeby te, ta aktywność fizyczna właśnie przygotowała mnie do porodu, żeby przejść go lepiej. Natomiast jeśli chodzi o dietę, to tutaj w tej kwestii nie zmieniło się kompletnie nic. Ja nagrywałam Wam na ten temat jakiś czas temu odcinek, właśnie moje sposoby na zdrowe odżywianie, bo kiedyś w ogóle nie przywiązywałam wagi do tego, co jem, jak jem, o której godzinie, co na tym moim talerzu ląduje. Natomiast no już jakiś czas temu, może w dwa tysiące dziewiętnastym, osiemnastym jakoś tak właśnie zaczęłam zwracać uwagę na to, co jem. W dwa tysiące dwudziestym ograniczyłam też jedzenie mięsa. Ja Wam mówiłam, że ja nigdy nie byłam jakąś specjalną fanką mięsa i ogólnie na co dzień jadłam go bardzo mało. Natomiast w dwa tysiące dwudziestym zaczęłam tego mięsa jeść jeszcze mniej. Natomiast staram się robić tak, żeby moja dieta była jak najbardziej taka zbilansowana, żeby miała różnorodne składniki. I jak w pierwszej ciąży nie nabawiłam się właśnie żadnych niedoborów, mimo że właśnie mięsa jadłam e, mało, tak w tej drugiej ciąży jest tak samo, też nie mam żadnych niedoborów, nic się, wiecie, nie dzieje z poziomem na przykład żelaza, mimo że tego mięsa jem jeszcze mniej właśnie niż w pierwszej ciąży. Więc ym, stawiam na to, żeby dieta po prostu była bardzo, bardzo urozmaicona. Bardzo często e, właśnie na moim talerzu pojawiają się strączki, ja jestem wielką fanką, zresztą mój Aleks tak samo, ciecierzycy, soczewicy. E, bardzo często też robimy jakieś pieczone warzywa, chociaż też w tej ciąży bardzo często sięgam po po prostu warzywa i owoce surowe. Zazwyczaj jest to na podwieczorek czy na po prostu kolację, że zjem sobie jabłko, marchewkę i do tego, nie wiem, kiwi albo paprykę. Po prostu jem takie rzeczy na surowo. Staram się też, żeby jak najczęściej sięgać po orzechy, bo kiedyś jadłam raczej tak, wiecie, okazjonalnie, natomiast orzechy są bardzo zdrowe i staram się zdecydowanie częściej po nie sięgać. Jakbyście pytali, co wybieram, to zazwyczaj są to orzechy włoskie i nerkowce. Bardzo też lubię pestki dyni, pestki słonecznika, żurawinę do tego też lubię zajadać, szczególnie mój syn <laughs> też lubi żurawinę, ma to chyba po mnie, więc robię sobie po prostu taki niewielki miks, też dorzucam jakieś daktyle i właśnie zjadam to w postaci takiej po prostu przekąski na drugie śniadanie czy, czy na deser. Bardzo też polubiłam znowu w drugiej ciąży robienie koktajli. Jakoś przed ciążą, nie wiem, od czasu do czasu nam się zdarzało, szczególnie, że właśnie mój syn lubi też koktajle. Natomiast w drugiej ciąży robimy ich zdecydowanie więcej, bo po prostu jakoś nie zawsze mam ochotę na to, żeby coś zjeść, więc stawiam na to, żeby się po prostu czegoś napić, ale żeby to było właśnie w formie koktajlu. Miksuję też różne rzeczy.
Są to przede wszystkim owoce, które miksuję z sokami albo po prostu z mlekiem i wodą. Do tego dodaję jogurt naturalny. Mam też taki zrobiony w młynku miks ziaren, pestek. Mam tam wrzucony sezam biały i czarny, ostropest plamisty, czarnuszkę, nasiona chia, siemię konopne i siemię lniane, tak? I to mam wszystko właśnie w jednym młynku i ja sobie kilka razy przekręcę tym młynkiem i właśnie do takiego koktajlu taką mieszankę sobie dodaję, co też jest bardzo zdrowe i staram się właśnie dbać o to, żeby moje posiłki nie były jakoś nie wiadomo jak wymyślne, ale żeby były różnorodne, żeby po prostu na talerz trafiało yy, wiele różnorodnych składników. Jem też w tej ciąży zdecydowanie więcej sałat, yy, często sięgam po rukolę. Przy pierwszej ciąży miałam niestety ten problem, że po rukoli miałam dosyć sporą zgagę. W ogóle nie chcę zapeszać, ale w tej ciąży yy, męczy mnie zgaga zdecydowanie mniej, więc mam nadzieję, że tak pozostanie. Yy, I właśnie po rukoli nic mi się nie dzieje. Yy, Też często sięgam po roszponkę, co jest chyba jedna z moich ulubionych sałat. No i tak jak Wam mówiłam w tym poprzednim odcinku o mojej diecie, ogólnie staram się, żeby było różnorodnie, kolorowo. Też zjadam mięso, ale właśnie raz na jakiś czas. Nie jestem weganką, nie jestem też wegetarianką, bo jestem wielką fanką ryb i po ryby rzeczywiście sięgamy bardzo często. W ogóle nie lubię takich, wiecie, doczepianych łatek, że ktoś jest wegetarianinem, ktoś jest mięsożercą i tak dalej, ale wiem, że niektórzy z Was tego wręcz oczekują, żebym powiedziała, jak sytuacja wygląda, więc jesteśmy całą rodziną fleksi, czyli jemy mięso od czasu do czasu, a przede wszystkim stawiamy właśnie na to, żeby dieta była różnorodna, ale bez mięsa. Mam nadzieję, że tutaj nikogo nie uraziłam, ale wiem, że niestety temat żywności, żywienia innych jest taki dosyć kontrowersyjny i każdemu się to podoba, że ktoś właśnie jest na diecie roślinnej, a ktoś je na przykład codziennie mięso, ale mam nadzieję, że no będziecie tutaj w tej kwestii wyrozumiali. Najważniejsze jest to, żeby moje wyniki badań i moje samopoczucie było dobre i tak jest. No i to by było na tyle. Jeśli chodzi o dietę, bo tak jak Wam powiedziałam, nic się kompletnie nie zmieniło. Nie mam też jakichś specjalnych zachcianek w tej ciąży. Tak naprawdę pamiętam tylko dwie takie sytuacje. Raz miałam wielką ochotę na bagietkę taką świeżą z masłem, a raz miałam ochotę po prostu na musztardę i chciałam koniecznie cokolwiek, byleby to było właśnie z musztardą, zjeść i to tyle. Żadnych e, dziwnych grzeszków i dziwnych takich sytuacji e, nie pamiętam. Wszystko wygląda tak samo, jak było przed ciążą i jestem naprawdę wdzięczna i dziękuję bardzo za to, że właśnie się tak dobrze czuję, tak jak było to wcześniej, że ciąża nie jest jakoś bardzo dla mnie męcząca. Jedyne, co mnie wkurza, to zadyszka, ale co o niej wspominam w filmach, to piszecie, że nie przeszkadza, nie podpada, więc się cieszę, że mój głos i właśnie to moje takie, wiecie, zaciąganie się powietrzem nie jest denerwujące. To jest właśnie jedyna rzecz, która mnie bardzo w tej ciąży irytuje, ale w pierwszej ciąży też tak miałam, że zadyszka pojawiała mi się bardzo wcześnie.
I jeszcze jedna rzecz, która mi się właśnie teraz przypomniała, to to, że w tej ciąży mamy o wiele większe bóle kręgosłupa. Ja się już przed pierwszą ciążą zmagałam właśnie z takim bólem w okolicy lędźwi, który promieniował mi zawsze do prawej nogi. W taki sposób, że nie byłam w stanie ani stać, ani chodzić. No nie, to był po prostu moment, że człowiek by musiał po prostu zniknąć, bo nie wiedział właśnie, co zrobić, żeby przestało boleć. Natomiast później między pierwszą a drugą ciążą kupiliśmy sobie z Aleksem Pranamat Eco, tą wiecie, taką matę, która ma kwiaty lotosu, które mają na zasadzie akupresury czy akupunktury właśnie masować konkretne punkty na naszych plecach i właśnie wpływać na to, że mięśnie się rozluźniają i po prostu bóle kręgosłupa ustają. I ja Wam mówiłam, że ja byłam tak nastawiona bardzo sceptycznie, bo jak wszyscy coś polecają, to niekoniecznie musi to być fajne, a w naszym przypadku również się ta mata bardzo sprawdziła i powiem Wam, że żałuję, że w ciąży właśnie tej maty nie można stosować z tego względu, że tym razem jest z moim kręgosłupem o wiele gorzej. Ja widzę też po tym, jak stoję, że właśnie mam bardzo tutaj pogłębioną lordozę, co sprawia właśnie, że jak posiedzę trochę dłużej na krześle, na kanapie, to dostaję bardzo takich ogromnych bóli właśnie kręgosłupa, które znowu mi zaczynają promieniować właśnie na tą <laughs> prawą nogę tylko i wyłącznie. Była jedna taka sytuacja, że pierwszy raz mnie tak w życiu zabolał kręgosłup, że po pierwsze się rozpłakałam z takiego, z takiej bezsilności, bo nie wiedziałam, co mam zrobić, czy mam się z powrotem położyć, czy mam bardziej usiąść, bo byłam taka, wiecie, pół zgięta, to nie był ani siad, ani właśnie leżenie, bo po prostu próbowałam wstać z kanapy, próbowałam się podnieść, wiecie, do siadu i niestety tak mnie strzyknęło coś w kręgosłupie, że pojawił się płacz i taka po prostu bezsilność, że nie wiedziałam, co mam z sobą zrobić i chyba dziesięć minut właśnie tak nad sobą płakałam, bo to był tak niesamowity ból. No i często mi się niestety on zdarza, już nie aż tak silny jak wtedy, ale rzeczywiście bóle kręgosłupa są zdecydowanie częściej, dlatego też razem z moją lekarką uznałyśmy, że lepiej będzie właśnie jak będę uprawiać sport, będę się rozciągać, żeby po prostu uniknąć większych problemów z kręgosłupem. I czekam już <laughs> bardzo, bardzo na moment, kiedy będę mogła w końcu się położyć z powrotem na mojej macie właśnie, żeby się tych bóli kręgosłupa pozbyć. No i to na tyle. Troszkę się rozgadałam, ale mam nadzieję, że tutaj wynieśliście coś ciekawego z tego filmu. Mamuśki, jeżeli nie potraficie, nie wiem, znaleźć sobie czasu, motywacji, chęci do tego, żeby się ruszyć, to ja Wam mówię, że warto, przede wszystkim dla Waszego takiego zdrowia psychicznego, że Wasze samopoczucie się poprawi, poprawi się Wasz humor. No a że są jakieś efekty uboczne w postaci ładniejszego ciała, to jest inna kwestia.
ładniejszego ciała. To tak zabrzmiało, jakby inne ciało było brzydkie. Chodzi mi o to po prostu, że będziecie się czuć jeszcze lepiej w swoim ciele. O, może tak. Mam nadzieję, że tutaj nikt tego źle teraz nie odebrał, co miałam na myśli. No i chciałabym Wam powiedzieć, że nawet przy dziecku da się znaleźć ten czas. Najważniejsze to to, żeby być systematycznym i żeby się nie porywać z motyką na słońce, czyli nie ustalać sobie, że nagle będziemy ćwiczyć godzinę dziennie, bo przy dziecku naprawdę może być to problem, problematyczne, żeby tą godzinę znaleźć, ale chociażby te pięć minut i pamiętajcie, że robicie to dla zdrowia, dla siebie, a nie dla wyników, dla tego, że inni ćwiczą, bo inni wyglądają na Instagramie fit i tak dalej. To ma wszystko siedzieć w Waszej głowie, że robicie to dla siebie i dla swojego zdrowia, więc ja Wam przesyłam ogrom motywacji. Jeżeli chciałybyście się podzielić swoją historią w komentarzach, czy ćwiczycie, czy nie, może potrzebujecie motywacji, może miałabym Wam powiedzieć coś, co Was właśnie bardziej zmotywuje, to piszcie koniecznie. Jeżeli ten film Wam się spodobał, dajcie kciuki do góry i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, ściskam, buziaki, pa pa!
The great.